Słyszeliście? Siemanko gołąbeczki, mamy dzisiaj niedzielę, jest godzina czwarta czterdzieści pięć. Temperatura powietrza na Drogoszewie czternaście stopni. Zwierzyna wychodzi mi na przywitanie, puszek. Kisia, kisia. Gdzie jest muszek? Jesteś tu, ty łobuzie, ty wilczurze, ty. Co ładny jestem, śliczny jestem. Piękny jestem pies. Piękny, a ty też jesteś śliczny. A jakie niedobre. A jakie niedobre. Ładuję pocztowe i jedziemy, proszę Państwa, do... albo na Halinów, nie wiem jak to się mówi. Jedziemy potrenować pocztowe na targowisko. Nie byłem w Halinowie, ojej. Bardzo dawno. No a przy okazji sobie potrenuję. I tyle, wezmę wszystkie stare. Niech się przelecą, zobaczymy, jakim to pójdzie. Bo tak jak wam mówię, będą miały ostrą przeprawę w tym tygodniu. No dobra, będzie trzydzieści cztery sztuki. Biorę tego jednego młodego, bo go nie lubię. Marny jest frajer. I za karę poleci z Halinowa. No, może na szósto będziemy. Proszę Państwa, jesteśmy. Już ktoś wypuścił jakieś paluchy. Proszę bardzo. Bardzo szybko dojechałem. Szósta zero zero, proszę Państwa, Halinów. Pod linami. O Jezu. Tam jest bazar. No, no właśnie, i już sobie niech trochę ochłoną, bo się trochę spociły, bo tam gorąco w tym bagażniku, wiadomo, jeden na drugi siedzą. trzydzieści cztery sztuki chyba jest, teraz jeszcze sobie policzę. Tak, trzydzieści cztery. Tam powinny iść do domu. O, tutaj. O, tu chodzą. Pocztowe wypuścił, jeszcze się kręcą. Mam nadzieję, że zjem karkówkę u Tomasza. Mam nadzieję, że sobie urlopu nie wziąłeś. <laughs> Dużo porcji poproszę. No to lecimy. Świat. Wszystko? Sio. Go home, E T. W Halinowie na największym bazarze gołębiarzy. Nie obrażajcie się na słowo gołębiarz, bo to jest historia, to jest tradycja, to jest, to są wasi dziadkowie, ojcowie. I jak ktoś mówi, że nie, zobaczcie proszę. To ma problem.
Trzymamy na tym cały czas. Poszły za krzaki. A tutaj locik. Pocztowe te siwki wpadły w ten locik, ale się wyrwały. Idą do nich. Kryją się te moje troszeczkę. Chyba poszły, bo ich nie ma. Stoję pięć minut dłużej, nie ma. Eee, są tu. O, jakie umerdowane. To one? Dobra, idę w targ. Jest, kurwa. Dawaj mi karkówkę, chłopie. Dzień dobry. Można tak w pracy pić piwo?
Tomciu, nie wkurwiaj mnie.
Dobra, mamy to. Po to przyjechaliśmy tylko. O, Tomuś herbatkę mi przyniósł od firmy. Zadbany jak
Kurna to jeszcze pusto.
było gdzieś tu ustawić.
Człowieku, luzu, że hej. To i tak?
Chcesz, jak chcesz film, to ci nagram. Będziesz sobie oglądał swoje gołębie.
To i... <laughs>
Po ile te gołębie, panie? A ty tak będziesz klął w domu. Kurwa, jakie drogie. <laughs> O, i pocztowy biały masz.
To, to i tak kurna jest, wiesz.
Jednego. Taki ładny, mały taki.
Samiczka będzie. No, wynalazek.
Ja, ja lubię takie.
Mówisz?
O kurwa, taki jak...
To już tu masz.
Znaków mu nie trzeba robić.
Tu masz lepszy zobacz.
Słyszysz? Znaków mu nie trzeba robić. Coś przyparzyło?
Co, no?
Uciekam stąd. Pocztowych już na niebie nie ma. Godzina minęła. Targ jaki jest, taki jest. Te targi są teraz są bardzo słabe. Są, krymków dużo jest. Żółte są. Nie wiem, nie pytam się o ceny. O ciemne, czarne.
I tego, i nie puści.
Bardzo ładne klateczki. Kupiłem na katar bardzo dobry środek.
dwieście pięćdziesiąt metrów. Będę im wycierał noski. Jak będą sobie miały zagilony. <laughs> Będzie pan zadowolony. siódma piętnaście, kończymy to zabawę, jedziemy do domu, zobaczymy, ile gołąbków wróciło. Gołębie mają zamknięty gołębnik, tutaj pan cały czas coś łapie, cały czas coś wyciąga. No Halinów o tej porze to i tak w miarę duży. Jak wiecie, są specjaliści od nagrywania na targu. Nie ja. <laughs> Widzimy się na Drogoszewie. Proszę Państwa, nic nie lata, nic nie. Siwy siedzi. Dojeżdżamy do chałupy. I co? I co? I co? I jest niedużo. Tu jest siwek. Obcy jakiś. Dwa siedzą. Umęczone. Od szóstej dwie godziny. Zobaczymy. O panie, ile ich tutaj jest? Malutko. Malutko, co tu jest? trzydziestu czterech? Ten siwy, nie wiem, czy to ma. Już się dobija. O, to akurat samica. Młoda, raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jest tylko. Kurde, przez dwie godziny. Może sobie zaznaczę, które to są. Żeby wiedzieć. Jedna młoda z tego roku jest. Doleciała dziewiąta sztuka, ale wam powiem, ile tu pocztowych przyszło jakiś. Tu jakieś białoloty. Kurde, znowu zapomniałem tamtego z klatki. Tu samica przyszła. Żre. Dziewięć. Może się złapały z jakimś lotem, też możliwe i gdzieś poszły. W świat szukać szczęścia. Jest Darek. Jest Darek. Proszę Państwa, idą tu na mnie. Cisną ostro, moje tam w niebiosach. To tyle, żeby chodziło chociaż razem. Idą tu do mnie. Kurde, idą mocno. Oj, dzisiaj może być to. To nieszczęście. <laughs> Idą, idą. Gwiżdżem, gwiżdżem. No musi być dzisiaj.
Sąsiadów pobudzimy już po ósmej. Kurde, by się złapały. Jeszcze kółko. A kurde, zobaczcie. Jak mało brakuje. Gdzie jest mój kij? Ojejku. Kurde. Będzie, nie będzie. Nie będzie. Patrzcie, jak mało. Kury. Przepraszam, że gwiżdżę, ale te emocje są nie do opisania. Darka są za wysoko. Jeszcze kółko. Cmoknął się. I... Kurde, jest. Coś tu jest. A Jezus. Nie wiadomo, co to było. Wiem, że co dojść do Darka przeskoczyło. Łopcierka. Jak się rozhuśtały, no coś tu musi być. U Darka też coś jest z jasnych. Najlepiej to Krymek. Krymek to chyba zginie, bo poszedł aż... Gdzie on poszedł? Adam chyba tam parka. Adam może złapać Krymka. Zobaczcie, jaki jechałem, to miał wypuszczony. Krymek gdzieś tam w niebiosach. O, pocztowy wrócił, tu jest. Dziesiąty. <laughs> Ja lubię takie niedziele. Darka idą już do siadania, a moje jeszcze chyba nie. Chociaż może. I co tu u niego zostało? Są jakieś szare ogony. O, zobaczymy, tu jest pocztowy. Jeden, drugi. Dwa, czyli jedenaście. Jest coś u Darka. Się tak smoknęły, no. Nie wiem. U mnie coś może być. Ale jak będą tak siadały, to nic nie usiądzie. No, idą. Czy coś tu jest? Mój odskoczył. Krymek jakiś odskoczył. No te, te jak ładnie przekręcą, to... Tam jest jakiś perłowy, jest u niego jakiś. Czy to boczaty jego? Nie, perłowy mój. Jest, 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 jest perłowy tam.
No i Krymka tam klepie. Świnia. Przyszły. No teraz się zbierają do siadania. Patologia. Się świnia tam do niego wpada. Ta Krymka. Jak będą siadać, to usiądzie. Perłowy ucieka. Idzie wrona. Dawaj wrona tu do mnie. Yeah. Yeah! Sąsiedzi mnie zabiją dzisiaj. Czy coś jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może coś jest. Boczaty? Boczaty jest. Na białym ogonie. Koroniaty. Siedzi. Jeden siedzi. No na pewno mamy jednego. Krymka wróciła. Perłowy tam jest, ale tam drugi krymek lata. Dobra, perłowy odklepał pięknie, perłowy do domu. Zobacz, zapierdalaj do domu ty. Jest tutaj, skoro krymek też odskoczył. Mamy boczatego. A z ciemnych coś? Nie wiem. Idzie, idą do siadania, idę zobaczyć, co tam się dzieje. A co tam jest u Darka? Nic nie ucieka. Idą białe, zobaczcie. <laughs> Pocztowe. Kurde, do domu idą. O, nie wiem. Kręcą, przekręcają, może z ciemnych coś, może z tego. O, białasek tu lata. O. Krymek w górze. Coś go tam ciągnie za mocno, tego krymka. Do Darka. Tam nic nie ma. Do tyle czasu leciałeś? Jakie ile tam było? Dziewięć? No a ile tu siedzi, proszę państwa, to jest wielka niewiadoma. Na pewno boczaty usiadł. Czy coś z ciemnych jest? Nie ma chyba. Nie widzę ciemnych.
Jest boczaty taki tutaj perłowy, kurwa, ja myślałem, że to jasne. Czekajcie, gdzie są siwki moje? Znaczy białe. Łapiemy to. Jest tylko jeden. Chyba. Muszę rozejrzeć. To tak się smoknęły, zobaczcie, tylko jeden przeskoczył do mnie. Nic po dachu nie poszło. Perłowy biały łogun. Na dziewięć i na dziesięć piór chyba. Ale bez fartucha takiego. Taka kropka jest, taka tłuszczu. No, ale dzisiaj porażka będzie z pocztowymi. O, a to? Moja pani. A jeden krymek u Darka został, ale to nie był ten. Ten to później wpadał. Najwięcej to chyba Adam złapał. Bo tam szturchał, ale nie spędził. Może wcześniej ganiał. No, będziemy sprzątać gołębniki w tym tygodniu. Pa jeszcze klepie, kurwa. Nie ma go pół dnia. Ja o szóstej puściłem, a dziewiątej zaraz.
Zeszło im się, kurwa.
No. Ta przyszła. Tygryska. No dobra, pozbierają się do wieczora coś, aby dwadzieścia było na ślub. Co, mordko? Cztery. Razem z czarną. Wracają. No Darek nic nie złapał. Ja jednego. Tą bitwę wygrałem. Eee, chodź ta, chodź ta. szesnaście. Z czego dwa kolory. Czyli czternaście. Jeszcze sześć mi brakuje do <laughs> na ślub. Jak przylecą, to od razu zaznaczam i będę miał drużynę.
Będę miał drużynę. Mam nadzieję, że dolecą. siedemnasta sztuka tu przyszła się napić. osiemnasta sztuka. Biegnie tam. Uuu, umęcony, umęcony. A ta czarna nie chce wejść. Chodź. No proszę Państwa, cztery białe blokuje do ślubu. No zobaczymy, czy doleciało coś. Uuu, nie ma. A jest. Grucha tam. Łatek. Łatek na ślub poleci. Już się opala. Gargamel. Czyli mamy dwadzieścia sztuk już. Pełno pocztowych. No dzisiaj to one pewnie się zabrały z jakimś lotem, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Tu nic nie wlazło? Jest tutaj. dwadzieścia jeden. Czyli jeszcze jednego białaska do ślubu, proszę Państwa, brakuje. O, dzisiaj upały nadchodzą. To kąpiel trzeba przygotować, proszę bardzo. Wlałem, już są. Ten gówno z pijca. Jak chla. Gówno pijca, on to wszystkie gówna spija. Nie wiem dlaczego. On jeszcze żyje, że on po takim, można powiedzieć, zboczeniu. Kąpcie się, kąpcie się, już idą, już idą, lecą. Ciemniaki. Ten krawa, to krawa ci mówię, że on taki, takie ma zboczenie, że jak gołąb któryś nas na, naleje, to od razu leci i pije. No ale zobaczcie, on na chorego nie wygląda. <laughs> Jakoś sobie. Dziwna sprawa. Jutro będzie sprzątanie. Właśnie sobie zamówiłem taki specjalny środek do dezynfekcji. Zobaczymy, będzie końcowa. Zobaczymy, jak to zadziała. I tak sobie myślę, może by wybiałkował, że trzeba przygotować wapno w beczce. Zaraz to zrobię. Dzisiaj będzie grzało. Rozrabiamy wapno do jutrzejszego sprzątania, potem będzie białkowanie. Bo białkowanie będzie za parę dni. Jutro posprzątamy. Pewnie cały dzień się zejdzie, może kogoś zmobilizujemy do pomocy.
Gołębi to wystarczy. Jest, proszę państwa, dwudziesty białasek. Oj, ty moja mordo kochana, ty, ty mój białasku, ty. E? Pniewiak. dwadzieścia siedem chyba jest już. siedem by brakowało. Ty wariacie stary. A to dzisiejsze zbiory. Codziennie na grzyby chodzę teraz. Ale co to z tego będzie? Nie wiadomo. No i dobra, proszę państwa, godzina za pięć szesnasta. Gonię. Jeszcze słoneczko wysoko. Zobaczymy, czy będzie ścina. Ej, kurde, może być słabo. Zmiana kierunku. Na Darka poszło parę sztuk. Pierwszych. Teraz moje idą do niego. Liczny jest ten wiatr, ale zobaczcie, co się stało. Jak się stuknęły. O, jaszcząb. A te zaklaskały w ten. Jest tu taki wielka samica. Lata tu taka samiczka. O, poszły na Darka te parę sztuk, zaraz będzie nieszczęście. No kurde, robię, zobaczcie. No nie, no przez ten wiatr to już całkiem tragedia. Połowa siada, połowa lata. No, bardzo lipa. Nie ma sąsiada. Dobra, kończę. Bardzo ciekawy dzień dzisiaj. Co to za ciemny? Mój taki dziwny ma. Moja stara samica chyba. Kurde. A, moja stara samica, zobaczcie, znaków prawie nie widać już. Widzicie? Asio.
Walczycie, kurde, dziady? No i zobaczcie, takie są, takie są, jakie są. Uciekają już z ogrody. Dobra, kończę. Dziewięć sztuk mam już. Codziennie praktycznie coś wpada, no. Bardzo dobrze, aby tak dalej. Hubert tam mi napisał w komentarzu, że ma dwie sztuki, ale był na wakacjach. Eee, także dopiero teraz zaczyna łapanie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć. Zapraszam do subskrypcji i do oglądania moich filmów. Mimo wszystko. A tego małego rudego jak tłucze. Dawaj go. Nie rusz go. Pa, ten mu pomógł.